Siemano widzowie, w dzisiejszym filmie zrobimy sobie losowanie za szesnaście niebieskich serduszek. No i podczas tego losowania mamy szansę na rapyboxa lub klucz do skrzyni walentynkowej. No moim marzeniem było dostać klucz do skrzyni walentynkowej, ale to co wyleciało możecie zobaczyć podczas oglądania tego odcinka. A więc zostawcie jeszcze przed rozpoczęciem suba, łapeczkę w górę. No i co, ja nie przedłużam, zapraszam was do oglądania. W dzisiejszym filmie postaram się otworzyć skrzyneczkę walentynkową, ponieważ event walentynkowy trwa już dwa tygodnie, a ja niestety nie zdążyłem otworzyć ani jednej, bo po prostu spędziłem na tym evencie kilka godzin, bo grałem tylko przez trzy dni, jak on trwał, więc naprawdę mało. Później sobie zrobiłem przerwę od rapów, bo nic się nie działo. No i myślę, że event się niedługo będzie kończył, więc muszę zdążyć otworzyć jedną chociaż skrzyneczkę, bo mam bardzo dużo itemków na otworzenie jej. Dobra, więc jak tutaj widzicie, mam trochę tych serduszek. Jeszcze tutaj mam dwie paczki pełne serduszek za dziesięć złotych. Dobra, no odbiorę sobie codzienną nagrodę i jeden kluczyk gwiezdny, okej. Schowam sobie go tutaj. W sumie do mojego shulkera sobie go wsadzę, bo tutaj mam bardzo dużo itemów. Dobra, a więc teraz zobaczmy, ile mi brakuje do pełnego otworzenia. Tutaj mam taki shulker z tymi przedmiotami, no i jak widzicie, tutaj mam dziesięć niebieskich serduszek, więc no dużo mi chyba nie brakuje do otworzenia. <clears throat> Jeszcze tutaj mam te dwie paczki pełne serduszek, no jakbyśmy trafili cztery, to by było elegancko. Dobra, wejdźmy tutaj. Dobra, więc liczymy na Tobiasza, żeby dał cztery niebieskie na raz. Dobra, klikam za trzy, dwa, jeden i leci. Dobra, proszę niebieskie cztery. Patrz. Nie, proszę, nie czerwone. Dobra, okej, okej, nie jest źle, nie jest źle. Mamy coś z tego na pewno. Dobra, proszę, cztery niebieskie, no błagam. Patrz, dużo niebieskich, dużo niebieskich, no proszę, Tobiasz. Nie, Tobiasz, dwanaście. Kurde, Tobiasz, no co ty robisz? Coś ty zrobił. Ej, tutaj jakbyśmy otworzyli, byśmy trafili. Dobra, zobaczmy w sumie, ile niebieskich to jest. dwadzieścia cztery, ile to jest niebieskich? No fajnie by było, jakby to były właśnie niebieskie. Dobra, ej, trzy niebieskie. Dobra, robię to chyba, no. Okej. Dobra, tutaj to mam i widzę, mam trzynaście. Dobra, na pewno kosztuje szesnaście opening, no chyba tak. szesnaście kosztuje opening. No to niestety tego nie otworzę. Z rynku też nie kupię, bo mnie nie stać. Ale co, będzie godzina eventowa od szesnastej, to ja sobie to pozbieram. No teraz jest czternasta, więc później sobie dogram moment. No i co, liczę, że dzisiaj mi się to uda nazbierać, bo bym chciał to mieć. Dobra, w sumie mam tutaj czerwone, zobaczmy, ile te czerwone są warte w openingu. Kurde, szesnaście fragmentów kosmosu. Dobra, na szesnaście fragmentów kosmosu jakby wyleciały, było luks. Więc dobra, otwieramy. Dobra, proszę, fragmenciki, błagam, błagam, nie, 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 nie. Ej, klucz galaktyczny to jest? <gasps> Oho, dziesięć procent mieliśmy na niego. Dobra, sprawdźmy, ile kosztuje kluczyk galaktyczny. I dobra, chyba drogi jest.
Dobra, ile? siedemset milionów? Ja pierdzielę, widzowie, siedemset milionów teraz trafiliśmy. Nie wiem, czy to dużo, czy mało, ale cieszę się. Dobra, w sumie teraz widzę, pomyślałem, że jest teraz mało tutaj osób, a mam rangę przecież M V I P, mogę sobie odebrać kit M V I P i mieć po prostu itemki jakieś, więc myślę, że mogę sobie odłożyć te itemy. Jak będzie szesnasta się w nie ubierę, a przecież kita M V I P co teraz mogę odebrać. Dobra, wpiszmy sobie kit, no i zobaczmy, co tu będzie. Okej, mamy dwudziestki dwójki, ej, spoko. Spoko, naprawdę. Dobra, widzę, mam tutaj już wszystko, pijemy potkę na stręże, wypiliśmy i co? No mało osób, więc skaczemy, no skaczemy, lecimy. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Co tu mamy? Okej. Okay. Steve'ek, ja pierdzielę, Steve'ek tutaj jest. Patrzcie, patrzcie, będzie kill, będzie kill. Proszę, nie logaj, nie logaj, będzie kill z niego jest. Mam nadzieję, że mnie nikt nie zabije i mnie nikt nie zabije, wierzę w to. Dobra, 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 patrzcie, on się wkopie, on mnie nie widzi na sto procent. Jest, hitłem go w końcu. Co, Maciuś? Ale hity małe. Dobra, sprawdźmy tutaj, widzowie, i patrzcie to. Mamy dwadzieścia jeden różowych. No kopiąc to, to raczej tego nie uzbieram, więc będę musiał zabijać ludzi. Tutaj, widzowie, niestety mi się nie nagrał dźwięk, ale powiem wam pokrótce, co zrobiłem. Więc tak, wystawiłem mój mieczyk dwadzieścia osiem za cztery miliardy. Następnego dnia, gdy wbiłem na serwer, miałem już kasę na koncie, czyli mieczyk się sprzedał. No i postanowiłem kupić trzy niebieskie serduszka, bo właśnie tyle mi brakowało. Wydałem na to chyba dwa przecinek jeden miliarda, więc myślę, że nawet spoko. I co, zobaczcie, co mi wyleciało. No i dobra, widzowie, nastała ta chwila, w której po prostu robimy opening. Nazbierałem tutaj szesnaście niebieskich serduszek. No i co, no zobaczymy, co nam wleci. Jeszcze tutaj mam z codziennej nagrody jeden kluczyk. Szybciutko sobie tutaj otworzę z animacją. Okej, może pięć fragmentów. Niestety syf. Jak widać, dwieście osób na boksie. No niestety edycja upada. W sumie tak jak cały serwer. No ale nic na to nie poradzę. No i dobra, tutaj sobie otworzymy to. Tutaj się to wymienia. No widzowie, liczymy na ten klucz do skrzyni walentynkowej. Naprawdę chciałbym go giga. No bo to jest fajny przedmiot, tak? Dobra, więc co, no klikam to trzy, dwa, jeden i proszę cię, Mikols, Tobiasz, Busz, Napierak i Kubir, żeby to był właśnie ten klucz do tej skrzyni walentynkowej. Więc co, lecimy! Kurde, proszę, kluczyk, kluczyk, proszę.
Jaka sraka, no widzowie! No nie! Tyle czasu to zbierałem i wszystkiego. No tak, liczyłem na tę skrzyneczkę, że tutaj wyleci mi jakiś itemek. Ajajaj. No niestety widzowie, nie wyleciał mi kluczyk. Ale jeżeli chcecie wygrać takiego rapy boksika, napiszcie w komentarzu swój nick. Do tego dopiszcie, czy odcinek wam się podobał. No i jak napiszecie ten nick, to jeszcze wpadnijcie na mojego Discorda, tam też macie nieraz jakieś konkursy. Więc co, dzięki za oglądanie, zostawcie suba, łapeczkę w górę. No i tak jak mówiłem, napiszcie nick w komentarzu i elo!